Zapraszam, Bogdan Cichocki, Andrzej Cichocki. Chodźcie, pomodlimy się najpierw o was. Przywitajcie ich oklaskami. Większość z nas zna, zna historię Bogdana. Kilkanaście lat w więzieniu, tam spotkał Jezusa. Z Andrzejem żyli w wielkiej separacji, nie spotykając się. Andrzej też spotkał Jezusa, czyli syn Bogdana. A gdy razem spotkali Jezusa, to spotkali siebie nawzajem także. I dzisiaj Andrzej jako syn, który jest naszym kapelanem więziennym, ma przywilej ochrzcić swojego tatę Bogdana. To jest niesamowita rzecz. A my wyciągnijmy ręce, słuchajcie, w geście błogosławieństwa i módlmy się o Bogdana i o Andrzeja, o ich służbę. Ja witam całą rodzinę. Cieszę się, że jesteście. Agnieszka z dzieciakami, z przyjaciółmi. Fantastycznie, że jesteście. Kapsel, cześć. Cieszymy się, że jesteś także. Panie Boże, cieszymy się dzisiaj razem z Bogdanem i z Andrzejem z tego powodu, że Ty, Jezus Chrystus, przyszedłeś do życia Andrzeja i do życia Bogdana. I dzisiaj Bogdan chce wyznać swoją wiarę w chrzcie, chce pójść za Tobą dalej, bo już idzie tyle lat, ale chce iść jeszcze dalej. I dziękujemy Tobie za ten cud, który stworzyłeś w nich, w Bogdanie, w Andrzeju, w ich razem, jaki czynisz w całej ich rodzinie. Błogosław ich, Panie, i dzisiaj przez tę uroczystość też Tobie chcemy oddać chwałę, cześć i uwielbienie. Amen. Zapraszam, słuchajcie, zejdźcie do... A my usiądźmy na moment, słuchajcie, to ważne, ważne wydarzenie. To jest, słuchajcie, cud. Najczęściej jest tak, że to ojcowie chrzczą swoich synów. Dzisiaj mamy odwrotnie.
Czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Twoim Zbawicielem i umarł na krzyżu dla Twojego zbawienia?
Tak, wierzę.
Czy pragniesz, żeby Jezus Chrystus był Twoim Panem do końca Twoich dni?
Tak, pragnę.
Bogusławie, tato, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Żyję nie ja, lecz Chrystus we mnie żyje. A życie me jest ukryte w Nim. Ja wierzę w Jego, który mnie odkupił swoją krwią i nazwał mnie przyjacielem swym.
Powstańmy, proszę wszyscy, powstańmy. Kochani, każdy chrzest to także pytanie o naszą wiarę, o naszą relację z Bogiem.